Dziękuję wspierającym za wspieranie, ale ta dwójka to już naprawdę są najlepsi wspierający, no. Hej widzowie, wiecie co mnie najbardziej wkurza? To, że muszę do nagrywania używać kamerki, a lepiej jest z kamerką. Więc jak mieć kamerkę i nie mieć kamerki? To jest bardzo ciężkie, jednak mi się udało. Wybrałem się w znalezieniu odpowiedzi na wschód, jeszcze bardziej daleki wschód i wtedy odnalazłem cudowny program. I dzisiaj sobie właśnie zademonstruję wam, jak zrobiłem awatar połączony z twarzą. W miarę wyszedł. Znaczy działa. No, także widzicie, tutaj zaczęliśmy od narysowania tutaj postaci, bo w sumie to jest niezbędne. Zaczęliśmy sobie od szkicowania. Tak, no brzydko jest, no jest brzydko raczej. Ale też za długo tego nie robiłem, no. Tak z dwie godziny wszystko, co dzisiaj zobaczycie, było. Później jeszcze trochę poprawiane było. Tak jeszcze do końca coś mi nie działa. Ale to w późniejszej części materiału coś się zepsuło. <laughs> Nie wiem czemu. Um, jeszcze tu rozpracowuję. O, tu patrzcie, jak zrobiłem krzywą <laughs> czaszkę, jakby coś mnie walnęło w głowę. Um, no i ten, o, i będziemy sobie właśnie robić więcej takich rzeczy, które nie są historiami. Będzie ciekawie, także piszcie pomysły w komentarzach i będę sobie, piszcie hashtag pomysł i będę sobie losował i jakiś sobie wybierzemy. I wtedy będę wasze pomysły robić, jak nie wiem, na przykład ym, jakiegoś gifa zrobić, czy coś, nie wiem, jakąś krótką animację, tylko no taką krótką, no wiecie, no tak kilka sekund, nie? Także <laughs> krótką powiecie mi, że dwie minuty to krótka, że napiszecie jakiś referat i mówcie i widzicie, zrób z tego animację. No nie, no to tak nie będzie. No i widzimy już tutaj dalej. O, zrobiłem taką buzię, zaraz zobaczycie. I zrobiłem oczy. I później to właśnie skończyliśmy. I teraz patrzcie. I zrobię teraz powieki i buzię jakby. To na tym, na innej warstwie wszystko jest zrobione, bo później zobaczymy, że, że sobie to łączymy w innym programie. To jest program, który sobie znalazłem. Mam go na rok kupionego, więc pewnie będzie jakaś lepsza wersja jeszcze awatara. Ale no, chyba jest, no nie no, jak na pierwszy jest git. W ogóle trzy razy już próbowałem, ale to nie akurat teraz zrobić ten awatar, ale zawsze coś mi nie wychodziło. Ale naj-, najgorsza <laughs> jest fizyka do zrobienia, żeby to się później wszystko ładnie ruszało. I mam jeszcze jeden ogólnie <laughs> problem, że inny pro-, program nie działa.
Ale to standardowo, że coś u mnie nie działa. O, tutaj oczy tak trochę schrzaniłem. W sensie obrys mi się nie podobają. To jest na pewno do poprawy w przyszłych pracach. O, i teraz zaraz będziemy przechodzić do następnego programu, tego, który sobie znalazłem. O, widzimy. O, i patrzcie, i tutaj ogólnie zakrzywianie, żeby głową ruszało. Właśnie jest problem, że mi fizyka <laughs> głowy tak trochę nie działa, ale działa ruszanie się na boki, buzią i oczami. Oczy już poprawiłem, bo w pierwszym w ogóle, pierwszym eksporcie jakby pliku <laughs> jakieś miałem problemy, jakieś oczy się zamykały za bardzo. Teraz też to tak perfekcyjnie nie działa, ale trudno. O, i uśmiech trzeba jeszcze będzie zrobić, bo nie wiem, ale to już mi się dzisiaj nie chce, widzowie, wiecie o co chodzi. No, i tutaj zamykanie oczu, otwieranko. A nie wiem, czy nagrałem tutaj, jak fizykę robię tej postaci. Ale to w sumie nic ciekawego, tam w sumie kilka kliknięć. O, i teraz oczy. Te oczy też tak za bardzo nie działają, ale to chyba już program tamten aż tak dobrze nie skanuje. Albo ja mam oczy jakieś takie, nie wiem, <laughs> nie, nie chwytające się programu. Ale trochę się rusza, ale nie aż tak, jakbym chciał. Chyba, ale w sumie czy to się da sprawdzić, bo jakbyś, jakby ruszacie oczami, to nie patrzycie wtedy na monitor. Więc w sumie może się ruszają. Nie wiem, to się w praktyce <laughs> zobaczy. No i tutaj już ogólnie kończyłem. Jeszcze ruszanie ciała. To też nie wiem, czemu to ruszanie tak się nie działa. Nie lubi mnie ten program po prostu. Patrzcie, w ogóle widzowie, myślałem, że może jakbym się nauczył tych programów, może by ktoś chciał zamówić u mnie, żebym mu zrobił awatar, bo w sumie nikt takich nie ma w Polsce. Więc w sumie mógłbym zrobić komuś. No i o, i będziemy kończyć. I zaraz zademonstruję wam, jak to wygląda. Hejka widzowie, jak widzicie, skończyłem robić, jednak się myliłem i to się ruszają oczy, czyli to dobrze zrobiłem. Ciało na boki, widzicie, się rusza. Głowa się nie rusza, ale chyba już wiem czemu, naprawię to później. I jak na pierwszy raz myślę, że wyszło dobrze. Uśmiechu też nie ma, jest tylko mówienie jakby, no otwieranie i zamykanie ust, ale jest, jest git, jest git. Także dziękuję wam za oglądanie. Piszcie pomysły na filmy w komentarzach i do zobaczenia, cześć.